Niewiele, kupuję wędliny, jajka, no a resztę przygotowuję sama.
A e, koszty będą wyższe czy niższe jak, jak w tamtym roku?
Ja na pewno niższe, ponieważ ja jestem oszczędną osobą i umiem liczyć.
Mhm, dobrze.
A pracuję w Komisji Finansowej Uniwersytetu Warszawskiego, więc wiem, jak się liczy.
Pani to wszystko przeliczyła, przekalkulowała, tak?
Pewnie, ja <laughs> tak, no, nie stać mnie jest na to, żeby wydawać jakoś, zresztą ja w ogóle muszę trochę schudnąć, jeszcze tak muszę powiedzieć.
Teraz raz dziennie pokutujemy, pokutujemy za poprzednie wybory, za podwyżkę cen, za tych wszystkich grzeszników pokutujemy.
Raz dziennie konkretnie.
Odchudzamy się, nie będziemy jeść, robimy strajk od jedzenia.
Ale na święta coś pani przygotuje, tak?
Na święta nic nie przygotowuję, tylko cztery jajka i kawałeczek kiełbasy.
A do święconki?
Nie będziemy, będziemy wtedy kupować, jak będą tylko polskie sklepy i będzie polska żywność.
Wędlina, wszystko na święta będzie.
Tak.
Niech się każdy sobie przygotuje coś tam.
A pani dużo wyda na święta w tym roku?
Przygotujemy sobie.
Czy też pani strajkuje?
Ja strajkuję, nic nie wydam.
Ja nie strajkuję, ja nie liczę. Ile mi potrzeba, tyle wydaję.
No ja nie wydaję, strajkuję i będę ten.
Nie ma problemu.
Mieszkam w Lubartowie z córką, wnukami. Ja zakupów nie robię, tylko się dokładam do, do świąt.
Mhm.
No także córka mi tam robi listę, ja chodzę i, i kupuję.
I te wydatki będą jakieś podobne jak w tamtym roku, czy wyższe, niższe?
No nie wiem, nie wiem, na pewno wyższe.
Wyższe. Mhm.
No na pewno wyższe, no bo wyższe to ceny.
A co pani zaplanowała kupić?
No, no takie potrzebujące rzeczy do jedzenia, bo takie to nie, inne już. Ale na żywność przeważnie, nie?
A piecze pani ciasta, czy kupuje?
Piecze, piekę, nie. Pieczemy, tak, z córką pieczemy ciasto.
Piecze pani, tak? Mhm. Dużo?
No tak cztery, cztery blachy.